No i pamiętaj oczywiście, że jesteś ważna, potrzebna, niepowtarzalna, jedyna w swoim rodzaju na świecie. Unikat. To jest niesamowite. Jesteś tu, więc kolejny dzień dałaś radę. Może być nerwowo oczywiście. Czasami. Ale też radośnie, więc podziękuj sobie, przytul siebie i korzystaj już z tego wieczoru i idź po prostu odpocznij, bo na to zasługujesz. No chyba że jesteś w pracy. To tym bardziej podziękuj sobie, pogratuluj, bądź siebie dumna. Naprawdę zasługujesz na to. Dobrej nocy.